Niemal o tej samej porze zakończyły się wszystkie mecze ostatniej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy. To, że Wisła Kraków jest mistrzem, już wiedzieliśmy. Wczoraj poznaliśmy też spadkowiczów i wszystkich reprezentantów Polski w Europie. Wicemistrzem został wrocławski Śląsk, który wygrał z Arką 5-0.
Starożytni mówili finis corona opus. Dla nieznających języków radzieckich, angielskich powiem, że oznacza to koniec wieńczy dzieło.
Drugie miejsce w lidze daje Śląskowi pierwszy od 24 lat występ w europejskich pucharach.
Jedyne, o czym marzę, to sprawić niespodziankę wszystkim dookoła, kibicom, rodzinom.
Pobita przez wrocławian Arka po trzech sezonach spada z Ekstraklasy. Dołącza do niej Polonia Bytom, która przegrała z Legią 0-4. Warszawianie ligę zakończyli na trzecim miejscu. Fiaskiem zakończyły się rozmowy z Władimirem Weissem, który miał objąć Legię od nowego sezonu. Na stanowisku zostaje Maciej Skorża. W ostatniej kolejce grę w pucharach zapewniła sobie Jagiellonia. Królem strzelców z 14 bramkami został Tomasz Frankowski. Piłkarze ręczni Orlen Wisły Płock po raz siódmy w historii sięgnęli po tytuł Mistrzów Polski. We własnej hali pokonali obrońców tytułu z Vive Targów Kielce 26-23 i wygrali rywalizację finałową 3-1.
Na przestrzeni 2 miesięcy przeszliśmy mega transformację, no bo przegraliśmy Puchar Polski tutaj 13 bramkami, w playoffach nawiązaliśmy równorzędną walkę z Vive Kielce, także no coś niesamowitego.
Myślę, że meczu nie przegraliśmy tego mistrzostwa tutaj. Natomiast gdybyśmy z takim podejściem jak wczoraj przez 45 minut i dzisiaj przez 60 minut, myślę, że na pewno było więcej szans. Może zgubiła nas ta dwuletnia jakaś dominacja, nie dostrzegliśmy własnych słabości. I dzisiaj tylko można powiedzieć krótko, jesteśmy przegrani, więc gratuluję zespołowi Płocka Mistrzostwa Polski.
Z piłką w rękach też najlepsi. Szczypiorniści Barcelony, podobnie jak futboliści, okazali się najlepsi w Europie. W rozegranym w Kolonii finale Ligi Mistrzów Barca ograła Ciudad Real 27-24. W ten weekend kibic Barcelony to miał klawe życie. W sobotę mógł pooglądać triumf piłkarzy nożnych, w niedzielę wielkie zwycięstwo piłkarzy ręcznych. No i cieszyć się wraz z nimi. Do tego jeszcze szczypiorniści w finale spotkali się ze swoim największym przeciwnikiem, Realem. Pierwsze 25 minut było wyrównane, niemal cały czas prowadzili Katalończycy, ale najwyżej dwoma bramkami. W ostatnich 5 minutach zadali jednak 4 kolejne ciosy.
Cristiano Ugalde, fantastyczna szybkość, no i genialna bramka.
I na przerwę schodzili z prowadzeniem 14-10. W drugiej Real próbował dogonić rozpędzoną Barsę, ale ich zapędy temperował fantastycznymi interwencjami bramkarz Daniel Saric, któremu w ten sposób hołd składali kibice Blaugrany. Po kilku minutach Katalończycy znów zaatakowali i wyszli nawet na 7-bramkowe prowadzenie. Real nie zrezygnował, a do pogoni natchnął swój zespół zdobywca 5 bramek Mariusz Jurkiewicz.
Jeszcze raz Mariusz Jurkiewicz, gol!
Ale wystarczyło to tylko do zmniejszenia rozmiarów porażki i to zawodnicy Barcelony odtańczyli taniec radości.
23 do Wiktora Thomasa. Wszystko zaczęło się w 91 roku.
W meczu o trzecie miejsce HSV Hamburg braci Lijewskich pokonał Rhein-Neckar Löwen Sławomira Szmala, Grzegorza Tkaczyka i Karola Bieleckiego 33-31.
Ma wyraźny atak na twarz. Ponad to jest pan 28.